Dziś opowiem Ci coś, o czym nikt nie mówi, czyli kiedy nie możesz stosować octu jabłkowego, kiedy możesz stosować i kiedy Ci się faktycznie przyda, ale również poznasz przepis, który sprawi, że będziesz mieć wartościowy produkt, który ma naprawdę fenomenalne właściwości prozdrowotne. Wokół picia octu jabłkowego narosło wiele mitów i sprzecznych informacji. Dziś rozwieję Twoje wątpliwości i pokażę, jak bezpiecznie włączyć ocet jabłkowy do swojej codziennej rutyny, aby skorzystać z jego właściwości, unikając niepożądanych skutków ubocznych. Ocet jabłkowy nie jest zwykłym dodatkiem kuchennym, to prawdziwy eliksir na zdrowie. Ludzie z całego świata zachwycają się jego właściwościami, ale niestety w tym szumie informacyjnym jest mnóstwo sprzecznych wiadomości. Czas to zmienić. Dzięki bogactwu enzymów, pektyn, polifenoli i witamin ocet jabłkowy ma unikalne właściwości, które wspierają zdrowie w różnorodny sposób. Kiedy warto pić ocet jabłkowy? Czy znasz jego niezwykłe zastosowania? To popularny tonik, ale nie każdy wie, kiedy faktycznie może pomóc. Ocet jabłkowy może pomóc osobom, które mają osłabioną produkcję kwasów żołądkowych i przez to słabe trawienie, ale bez objawów dużej ciężkości czy wzdęć. Jeśli Twoje trawienie jest po prostu spowolnione lub zauważasz, że mała dawka kwasu octowego tuż przed posiłkiem pobudza apetyt, zwiększa produkcję kwasów trawiennych i wspomaga trawienia, to znak, że ocet działa na Twój układ pokarmowy korzystnie. Jeśli czujesz się zmęczony i brak Ci energii, szczególnie w godzinach popołudniowych, ocet jabłkowy w małych dawkach może stabilizować poziom cukru we krwi. Pomoże Ci uniknąć nagłych spadków energii i utrzymać wydajność przez cały dzień. Kolejnym zastosowaniem octu jabłkowego jest wsparcie Twojej odporności. Ocet jabłkowy dzięki swoim działaniom antybakteryjnym i oczyszczającym może wspierać Twój organizm w walce z infekcjami. Jest to szczególnie ważne w sezonie przeziębień. Picie octu rozcieńczonego może pomóc w naturalnym oczyszczaniu organizmu, eliminując toksyny i wzmacniając barierę ochronną organizmu. Jeśli masz problem z utrzymaniem odpowiedniej i prawidłowej wagi, ocet jabłkowy pomaga regulować apetyt. Zawarte w nim składniki mogą zwiększać uczucie sytości. Ostatni przykład to wsparcie detoksykacji. Ocet jabłkowy pobudza pracę wątroby i układu limfatycznego, co sprzyja naturalnemu oczyszczaniu organizmu z toksyn. Obserwuj swoje ciało i stosuj go świadomie, aby cieszyć się naturalnymi korzyściami płynącymi właśnie z jego stosowania. Wokół octu jabłkowego narosło wiele mitów. Jest to naprawdę jeden z najpopularniejszych specyfików, łatwo dostępny, ale mało kto o tym mówi, że w niektórych przypadkach może wyrządzić więcej szkody niż pożytku. Zacznijmy od osób, które cierpią na problemy trawienne. Masz zgagę, refluks, a może masz uczucie pieczenia w przełyku.
Ocet jabłkowy może tylko pogłębić te dolegliwości. Jego kwasowość dodatkowo drażni już wrażliwą śluzówkę żołądka i przełyku, powodując dalszy dyskomfort i podrażnienia. Dlatego zamiast ulgi poczujesz jeszcze więcej kwasu i pieczenia. Osoby z objawami tak zwanego wewnętrznego zimna, które mają zimne dłonie, stopy, odczuwają chłód lub bóle brzucha, które łagodzone są ciepłem, powinny unikać octu jabłkowego jak ognia. Dzieje się tak, ponieważ może on pogłębić te dolegliwości, zwiększając wrażliwość na chłód i wywołując dyskomfort. Osoby mające problemy z zatokami, z zatkanym nosem i nadmiarem śluzu powinny być ostrożne, ponieważ kwaśne produkty mogą nasilić gromadzenie się śluzu, prowadząc do większego dyskomfortu. Ocet jabłkowy może również zaszkodzić osobom, które odczuwają wzdęcia, uczucie ciężkości lub zmęczenia po posiłkach, ponieważ takie objawy mogą świadczyć o słabszym trawieniu i niedoborze energii w żołądku. Ocet jabłkowy, choć uznawany za naturalny tonik, może dodatkowo obciążyć trawienie, spowalniając procesy przyswajania składników odżywczych i zwiększając uczucie ciężkości oraz zmęczenie po jedzeniu. Inny przykład to przewlekłe zaparcia, zwłaszcza jeśli towarzyszy im uczucie suchości w ustach czy też na skórze. Ocet jabłkowy może zwiększać suchość w organizmie, spowalniając pracę jelit i pogłębiając problem zaparć. Szybkie bicie serca, rozdrażnienie i problemy ze snem mogą się nasilać po spożyciu octu jabłkowego, szczególnie jeśli masz problemy z sercem lub czujesz nadmierne pobudzenie czy też stres. Dzieje się tak, ponieważ ocet działa stymulująco i może pogorszyć napięcie oraz jakość snu. Jak zrobić terapeutyczny ocet jabłkowy? Przepis jest bardzo prosty i łatwy w przygotowaniu w Twoim domu. Metoda zalewania jabłek wodą z cukrem, choć bardzo popularna, ma swoje wyraźne wady, które niestety stawiają ją na przegranej pozycji w porównaniu do octu produkowanego z czystego soku jabłkowego, tak jak powinien być robiony. Bo kiedy rozcieńczamy jabłka wodą, cała fermentacja staje się znacznie mniej kontrolowana, co nie tylko obniża jakość końcowego octu, ale także zwiększa ryzyko kontaminacji przez niepożądane mikroorganizmy. Efekt? Octu powstaje mniej, jego stężenie kwasu octowego jest niższe, a sam produkt końcowy traci na jakości. Warto podkreślić, że ocet produkowany z rozcieńczonego roztworu ma niższą zawartość składników odżywczych pochodzących z samych jabłek.
Czysty sok jabłkowy jest bogaty w polifenole, enzymy, pektyny oraz witaminy, które mają bezpośredni wpływ na nasze zdrowie. Kiedy tworzymy taki ocet zalewany wodą, obniżamy stężenie tych składników w końcowym produkcie. I to po prostu oznacza, że wartość terapeutyczna octu i jego zdolność do wspierania naszego zdrowia jest praktycznie minimalna. Lepiej więc postawić na ocet z pełnowartościowego soku, aby mieć pewność, że wykorzystujemy pełen potencjał tego naturalnego produktu. Z własnego doświadczenia próbowałam obu metod i powiem Wam, że metoda z sokiem jabłkowym po prostu się nie umywa. Tutaj mamy piękny, cudownie pachnący ocet jabłkowy, a tam dziwnie śmierdzącą breję, która na dodatek nie jest wiele warta. Dlatego najpierw jabłka powinny być dojrzałe i słodkie, najlepiej z uprawy ekologicznej. Umyj owoce, pokrój je na mniejsze kawałki, aby sprawdzić, czy w środku przypadkiem nie są zepsute, bo czasem, jeżeli się pojawi w środku na przykład zgnilizna albo pleśń, musimy taki owoc po prostu wyrzucić. Oczywiście możesz pozostawić skórkę i gniazda nasienne. One również zawierają substancje aktywne sprzyjające fermentacji i zawierające mikroelementy. Z jabłek przygotuj moszcz i sok. Moszcz najlepiej wyciskać, po prostu to łatwiejsze, można zrobić więcej tego soku i nie ma tyle paprania. Uzyskany sok przelej do szklanego naczynia, takiego jak duży słój lub butla. Do soku dodaj moszcz. Dzięki temu jeszcze więcej wyciągniemy tych substancji aktywnych z naszych jabłek. Wszystko dobrze wymieszaj. Pamiętaj, aby nie używać metalowych narzędzi, żeby nie zakłócić procesu fermentacji. Następnym bardzo ważnym etapem jest porządne zamknięcie naszego słoika, tak aby powietrze nie dostawało się do środka w żaden sposób. Dzięki temu będziemy zapewniać bezpieczeństwo naszemu octowi przed niekorzystnymi patogenami, pleśniami czy też bakteriami, których nie chcemy w naszym occie. Następnie używamy specjalnej rurki fermentacyjnej, która zapewni nam właśnie ochronę naszego octu. Możemy też użyć zwykłego balonika, który będziemy musieli od czasu do czasu otworzyć i opróżnić. Takie naczynie przechowuj w temperaturze od osiemnastu do dwudziestu stopni. Unikaj przegrzania oraz wystawiania na bezpośrednio działanie promieni słonecznych. Fermentacja potrwa około miesiąca. W tym czasie drożdże przekształcą cukry zawarte w jabłkach na alkohol. Na powierzchni może pojawić się piana i jest to całkowicie normalne zjawisko. Drugi etap to zamiana alkoholu w ocet. Po miesiącu, gdy fermentacja alkoholowa dobiegnie końca, czas na drugi etap.
Do przekształcenia alkoholu w ocet potrzebne będą bakterie octowe, które działają tylko w obecności tlenu. Dlatego na tym etapie ściągamy nasze przykrycie. Okrywamy tylko nasz słoik lnianą ściereczką lub gazą. Możemy dodać trochę starego octu jabłkowego, co przyspieszy proces produkcji octu. Taki ocet ponownie pozostawiamy w ciepłym miejscu na kolejne trzy do czterech tygodni. W tym czasie alkohol zamieni się w ocet, co rozpoznasz po charakterystycznym, kwaśnym zapachu. I w momencie, kiedy proces fermentacji zakończy się, przefiltruj ocet przez gazę lub sitko, aby usunąć resztki owoców i osadu, który zgromadził się na dnie. Gotowy ocet przelej do czystych, szczelnych butelek i przechowuj w chłodnym miejscu, na przykład w piwnicy lub też w lodówce. Twój domowy ocet jest gotowy. Dzięki temu prostemu procesowi możesz mieć pewność, że Twój produkt jest w stu procentach naturalny i najwyższej jakości. Jest to coś naprawdę zupełnie wyjątkowego. Nie kupisz tego w sklepie, ani nie uzyskasz tego zalewając owoce czy też skórki jabłek wodą. To jest nie to. A wytwarzany z czystego soku jabłkowego oferuje o wiele więcej niż jego rozcieńczone wersje. No dobrze, jak pić ocet jabłkowy? Przede wszystkim rozcieńczenie. Jedna do dwóch łyżeczek octu jabłkowego na szklankę ciepłej wody. To minimalizuje ryzyko podrażnień przełyku i szkliwa zębów. Dlatego zamiast octu jabłkowego na czczo wypij ciepłą, dobrze ciepłą szklankę wody ze szczyptą soli. I tak zacznij dzień. A ocet wypij piętnaście do dwudziestu minut przed śniadaniem, aby wspomóc trawienie i kontrolę poziomu cukru. Innym rozwiązaniem jest picie octu przed lub po posiłku. Ocet przed posiłkiem wspomaga produkcję kwasów trawiennych, a po jedzeniu może łagodzić uczucie ciężkości. Ile octu jabłkowego powinno się pić codziennie, aby sobie pomóc, lecz nie zaszkodzić? Standardowa dawka zaleca jedną do dwóch łyżeczki octu dziennie. Zacznij od jednej łyżeczki, aby sprawdzić reakcję organizmu i stopniowo zwiększać jego ilość. Drugą ważną sprawą jest ochrona zębów. Po spożyciu przepłucz usta ciepłą wodą, aby zneutralizować kwas i chronić swoje szkliwo. Trzecia ważna sprawa to interakcje z lekami. Ocet może wpływać na działanie leków, jak insulina czy diuretyki. Skontaktuj się z lekarzem przed wprowadzeniem octu do swojej diety. Cztery. Problemy wrzodowe i alergie. Osoby z wrzodami, refluksem lub alergiami powinny unikać octu jabłkowego lub skonsultować jego użycie wcześniej z kimś, kto się na tym zna. Natomiast w przypadku objawów takich jak bóle brzucha czy też wysypka, przerwij jego stosowanie. A jeżeli chcesz rabat na taką sokowirówkę, tutaj poniżej jest kod. Podsumowując, ocet jabłkowy może być cennym wsparciem dla zdrowia, ale nie dla każdego i nie w każdej sytuacji.